Help. One, two, three, four. Help. I need somebody. Help. Not just anybody. Help. You know I need someone. Help. I wanna hold your hand. I wanna hold your hand. Baby says she's mine, you know she tells me all the time, you know she said so. I'm in love with her and I feel
Na program zaprasza portal Pyrzyce Info. Zacznij dzień od dobrej strony.
Witam Państwa serdecznie, a teraz konkretnie na temat koncertu The Beatles Forever, który w Pyrzyckim Domu Kultury już trzydziestego września. Witam serdecznie Panią Łucję Szutkowską. Dzień dobry.
Dzień dobry panu.
Pani Łucja Szutkowska w Pyrzyckim Domu Kultury pracuje od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku. dwadzieścia pięć lat już kieruje i jest założycielem zespołu Poetica, a obecnie kieruje zespołem Youngsters, Poetica oraz Seniorita, czyli praktycznie od młodzieży po bardzo dojrzałe osoby, które lubią muzykę, lubią śpiewać i lubią występować na scenie. E, zacznijmy może właśnie, przejdźmy do tego koncertu. Skąd w ogóle wziął się pomysł organizacji?
Pomysł w zasadzie był bardzo spontaniczny, ponieważ zawsze byłam fanką Beatlesów, a szczególnie Johna Lennona. Stało się to, to w ten sposób, że dostałam w prezencie od mojej kochanej młodzieży, którą pozdrawiam, wszystkich moich kochanych młodych ludzi, dostałam w prezencie biografię Johna Lennona i zaczęłam ją czytać i pomyślałam, że może by spróbować właśnie poświęcić koncert Beatles.
Jakie były pierwsze reakcje, gdy pani przedstawiła ten pomysł?
Różne, raczej sceptyczne na początku, ponieważ okazało się, że młodzi ludzie nie, nawet nie wiedzieli, że taki zespół w ogóle istniał lub nie kojarzyli pewnych przebojów, które są kultowe dla tego zespołu, ale jak zaczęli pracować, zaczęłam widzieć w ich oczach iskierki i zaczęło się, że tak powiem, dziać coś.
No to ale pomysł chyba się przyjął, ponieważ bilety schodzą jak świeże bułeczki.
No z tego co wiem, to już jedna trzecia jest, nawet więcej chyba sprzedana, więc się z tego bardzo cieszę, ponieważ pracujemy nad tym pół roku i nie chciałabym, żeby ta nasza praca ciężka, bo to nie są łatwe piosenki wbrew pozorom, tylko są fajne do słuchania, ale do pracy nie są takie łatwe, że to nie pójdzie na marne. Bardzo się z tego cieszę.
Zatem czego możemy się spodziewać na koncercie?
No myślę, że wspaniałej muzyki w wykonaniu najzdolniejszej młodzieży, jaką mamy w Pyrzycach. I nie tylko, bo w okolicach.
Czyli śmiało można rzec, że koncert y, będzie y, bardzo ciekawym wydarzeniem.
Mam taką nadzieję, że to będzie bardzo ciekawe wydarzenie i że nie zostanie zapomniane szybko lub zostanie długo w pamięci tych, którzy się wychowali na tym zespole, a dla młodych ludzi poznają legendę, historię, klasykę muzyki rozrywkowej, właśnie The Beatles.
Y, A jakie zespoły wystąpią podczas koncertu?
Wystąpią cztery zespoły. Zespół Empty Space, zespół Cantus Delicium, zespół Young Stars i soliści z zespołu Poetica.
Czyli koncert zapowiada się bardzo ciekawie, bardzo fajnie, bilety kosztują pięć złotych.
Tak, pięć złotych. Myślę, że to nie jest wygórowana cena i za, za taką muzykę moim zdaniem to jest no bardzo mało.
No tak, dzisiaj koncert Beatlesów, a co na przyszłość?
No ja już myślę o koncercie w listopadzie, dwudziesty piąty jesienny, jubileuszowy.
Koncert, który będzie miał miejsce w piątek trzydziestego września, jest początkiem koncertów tematycznych?
Mam taki zamiar, jeśli to spełni moje oczekiwania, czyli przyjmie się, tak, to będziemy robić takie koncerty, zupełnie inny cykl i mam na zamiarze na przykład, myślę o Dżemie, na przykład o zespole Dżem, o, o Bobie Marleyu. Pomysłów mam dużo, tylko zobaczymy, czy się Państwu, którzy przyjdą na ten koncert, to spodoba.
Dziękuję bardzo serdecznie za rozmowę. Teraz konkretnie o koncercie The Beatles Forever.
Dziękuję.
Rozmowa była z panią Łucją Szutkowską. Do zobaczenia.